Pełny atak, kurwo.
Jungle.
Marek! Szykuj się, bierz kupuj
Moja...
Kurwa masz na twarzy, no.
Dobra, ty kurwa guano wpierdalasz z, z kurnika.
Gol. Nie wiem, co was bawi.
Dawaj, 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 wyjeb!
Piku, nie pij mleka, mało.
No ty kurwo! Ile ty mleka wypiłeś?
Jeden na trzech, kurwa, jestem, no.
Ile... <laughs> Co to było tu? Ile ty mleka wypiłeś?
No. Kryku?
Ale byłoby fajnie.
Kurwa, samolot do mnie mów, kurwa, nie.
Co? Ty mówisz z glokami, a nie kurwa nerfem, nie?
Yeah.
Wiesz.
Ej!
Do nich tak. Dobra, weźcie, przerzućcie żagiel, coś tam, coś tam. Weź, wyczyść łódkę, nie? Bo jest od gówna ptaka. Coś tam, coś tam. A oni kurwa siedzą. No ja tak, aha. Jedna mi tylko odpowiadała.
No. Leczę, no leczę, leczę, bo ja nie...
Mały pistolecik.
Nie no, z nami kurwa pałek grzeje.
Jeden ze spał na kutasie. Dobra, zaraz zobaczysz pałek grzania, nie? Czekaj tylko.
Sam cię nie, ule nie uleczył.
Ej, ulecz mnie ktoś, no kurwa.
<laughs> Ja nie żyję.
No ja pierdolę. No nie, nienawidzę was.
Kryku.
Teraz to jest stuwa, nie? To sto dwadzieścia. Rzuciłeś mi samochód pod koła, nie? To jest kurwa ka karalne w Rosji. Chcecie w pobranych? Ja to przerzucałem z fonu na ten. Na kompa.
Chyba nie?
Poda... O!
To. <laughs> Cyrklami. O kurwa.
On to strzela.
Ja to strzela! Nie! Nice!
O kurwa!
Ja muszę...
A co jest mielonym? Zobaczycie po reklamach.